10, 5, 4, 3, 2, 1, start. 100, za szczytem 30, 3 minus prawy za opony. 200, późny 3 minus prawy nie ciąć. Przechodzi w 5 lewy, zacisk do 3 plus, wyjście szczytem. 60, 4 plus prawy, 120, 4 prawy przez szczyt, do szczyt środkiem, 80, 5 lewy, zacisk do 3 plus, syf, piano, przechodzi w 3 prawy do 3 minus minus prawy. Przechodzi w 3 plus do 3 minus minus prawy, mega syf. Wypuść, 50, 3 prawy syf. Syf. Przechodzi w 3 lewy, przytnij, zostań. Syf. Przechodzi w 4 minus prawy. Nie ciąć. 80, 4 lewy zacisk do 3, nie ciąć, opona. Zacisk. 30, 3 plus prawy, nie ciąć, opona. Do 2 minus lewy nawrót, nie ciąć. Przechodzi w 4 lewy. 70. 3 w 2 minus prawy. 60 prostój. 3 minus prawy. Przechodzi w 3 plus lewy, przytnij syf. Przechodzi w 6 prawy. Do 4 minus lewy. Przechodzi w 3 plus prawy, ciąć mega syf, ślisko z uwagą. 120. 5 minus lewy, wyjście szczytem. 100. Za szczytem 3 plus lewy syf. 80. 2 minus lewy zostań. 2 minus lewy zostań. Do późny 2 minus prawy, ciąć wyjście, syf na wyjściu. Przechodzi w 3 plus lewy. 80, krótki 3 plus lewy. 70, krótki 3 lewy. 100, 3 lewy.
40. Za szczytem 3 plus prawy wypuść do 2 prawy na sierżancie. 2 prawy na sierżancie negat. Przechodzi w 4 lewy syf. 100. 5 prawy. Przechodzi w 6 prawy. 80, syf, 4 lewy piano. Do 5 prawy zacisk do 3 plus. Syf, 5 prawy zacisk do 3 plus. 100. Od znaku 50 wygrodzenie od lewej, ciasno. 50, 3 plus lewy, 40. Na mostku hopa widać 300. 3 lewy nie ciąć opona. Przechodzi w 5 prawy, za szybko, 80, 2 plus lewy. Do 3 prawy dłuższy nie ciąć, opona. 80, 3 prawy negat dłuższy syf. Przechodzi w 3 minus lewy nawrót. 3 minus lewy nawrót. Przechodzi w 3 plus prawy dłuższy nie ciąć. Z uwagą. Przechodzi w 4 lewy. Przechodzi w 5 prawy nie ciąć przez szczyt śmiało. Do 6 lewy prawy lotna. Koniec. 4:30. Gratuluję.
Ja również.